Witam was bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Maćkowy, i zachęcam do obejrzenia kolejnego odcinka z dodatku Assassin's Creed Origin.
Nothing gets through. All right?
A jak doskonale widzimy, jeszcze mości państwo tutaj na dzień dobry mnie atakujecie, tak?
Not going anywhere. Neb is hurt. Come quickly.
Wy naprawdę ryzykujecie swoje życie, żeby mnie tutaj na chwilkę przeszkodzić? Headshot. I jeszcze raz. O, nie poszło. Nawet w ogóle durni strażnicy nie pozwalają na chwilę porozmawiania z cudownymi widzami. Na całe szczęście szybko się z nimi rozprawiliśmy i oczywiście musimy porozmawiać z antykwariuszem. Tak, z antykwariuszem. Także tutaj do nekropolii zaraz się udamy. Ja się tutaj szybciutko przetransportowałem. Po drodze tam może jeden skarbek zgarnąłem, ale chodźmy i zobaczmy, co ten antykwariusz ma nam tutaj cudownego do powiedzenia.
You are a traitor to our people.
You think I choose to do the strategos
I już się zamykam, skoro wjeżdża kascenka.
You care nothing for our ancestors. You rape their tombs, our history.
O, nasze stare znajome. Miałem się zamknąć.
Atamis would desecrate them without my help. At least this way I protect what I can.
Protect? This is nothing but coin to you. More drachma to lose on the roll of a dice.
Priestess, I beg you be prudent.
Kolego, ja chcę wejść tam dalej.
Trust me. Justice will be served.
These are not pharaohs. They are our brothers, fathers, mothers. And trust me, our mothers will have retribution.
No to na pewno. Skoro tak zażarcie tutaj o to teraz walczysz.
It seems to be a habit of yours by arriving in the nick of time.
Since when have you been working for tomb robbers, Tahamet?
Our little altercation at the gambling den did not go unanswered. I had a choice. Prison, or helping soldiers to catalog the tombs.
Ah, so you are the antiquarian Merti spoke of. You have been researching the Ma'at ritual, huh?
Ra's breath, keep your voice down.
Ah.
If Atamis men hear that I've been hiding things from them.
No, od razu byśmy ją wysprzęglili.
Walk with me. And please, try not to bring too much attention to yourself.
Nie zwracać na siebie uwagi. Idziemy z dwoma łukami, tarczą, mieczami i sztyletami, ale nie będziemy zwracać na siebie uwagi.
The Ma'at carvings are here, in the necropolis of the nobles. I haven't had a chance to review them all yet, but there are red-haired worshippers and all.
Wait. Could they be Ramesses' descendants?
O rudowłosych wyznawcach.
Ah, speaking of the great pharaoh, I have a fascinating papyrus that...
No, przypadek.
Perhaps I should see the ritual for myself.
Go carefully. The tombs are crawling with Atami's men. If you find the orb, I would love to see it. A relic passed down from the gods. A once-in-a-lifetime find.
Once? Huh. I wish it was so.
May your blade be firm against your enemies, Bayek.
I co ty chcesz nam tutaj przekazać? Przeszukaj nekropolię. Okej. Pomóc Tehamet. Nie no, dalej będziemy kontynuować tutaj zadanie krew w wodzie i w takim razie mamy tutaj co nieco do przeszukania, tak? Dobrze mi się tutaj wydaje. Gdzieś tutaj wziąłem żółty znacznik, czy jestem ów ślepy? Wszystko wskazuje na to, że musimy wejść do środka. A też mamy
This place is heavily guarded.
tutaj troszkę strażników. Okej, już wchodzimy na teren śledztwa.
A child? Ah, their desecration is boundless. This strategos of Yebo must answer to Osiris.
Tutaj mamy dwóch. O, nowe zadanie, nieuczciwa transakcja.
Hey, hold on!
Ła, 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 ła. Nie, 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 tak my się bawić nie będziemy, moi mili. Leżysz, kwiczysz. Ła. Leżysz. I tobie też robimy przełamanie. Pyk, pyk, pyk. I akurat nam się tutaj wszystko ładnie, pięknie pokończyło. I tu mamy teren śledztwa, tak?
Jeden z trzech skarbów odnaleziony. Tutaj mamy jakieś zejście w dół. Tu mnie jeszcze interesuje przejście. Tam sobie zaraz pykniemy. Tylko tego kolegę tutaj uciszymy. O.
Someone is using the orb. A pharaoh.
Dobrze, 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 dobrze. Amunicja jest uzupełniona. Dobra, schodzimy w takim razie na dół.
What? Hey, wait!
Wait a second.
Hey!
Jeden dobranoc. Drugi dobranoc. I jak już śpicie, to śpicie wszyscy. Pyk. Me gusta takie rozwiązanie. Dobra, co my tutaj mamy ciekawego, interesującego? Tu by się przydało jakieś przejście. Szach i mat. Łok. T. Nic ciekawego, ale tutaj zapalmy sobie światełko.
People worshipping the relic. Priests of Akhenaten. But the rays are missing.
Coś tu brakuje. Magiczne przejście. Tu jest bieda, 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 bieda. Tu jest coś jeszcze. Lekki łuczek, wszystkie skarby odnalezione i tutaj też mamy kolejny jakiś znaczek.
Is this connected to the ritual?
I jeszcze w takim razie powinien być gdzieś jeden. Tylko teraz zasadnicze pytanie. O, widmo się zbudziło. Spoko, na razie widmem się przejmować nie będziemy. My chyba stąd zeszliśmy.
No co, ślepy jestem, że nie widzę jeszcze jednego znacznika? Gdzie to jest, kurczaczki? No bajek, co ty nie widzisz? No zaczynamy się kręcić, kurczę, w kółeczko. O, a to? Nie, nie jest do przesunięcia ani do rozdupcenia. O, tutaj. To brawo ja.
The descendants that Tahemet spoke of. A woman holds the relic aloft. The wife of the Aten, Nefertiti. Did it hold any real power then? Or was it just symbolic? They bring the descendants of Ramesses forward, but the ritual... It is not to the goddess of truth, but dedicated to another god, the twin plumes of Amun. The ritual restores Ma'at to everything under the sky, in honor of the Lord of Thebes and the god's wife at his side.
No proszę.
The priests have the relic.
Zaraz się okaże, że ta dziołcha ma ten relikt.
She has been lying to me from the beginning. Isidora, she brought down the Pharaoh's curse, tried to justify it to me. Isidora's argument with Tahemet.
Czekajcie, czekajcie, bo trochę tych zadań nam się tutaj nagromadziło. Faraon Ramzes nęka egipską ziemię, badaczka historii Tahemet ma starożytny papirus, który może zapewnić wieczny spoczynek temu największemu z egipskich władców. To kapitan Zjebu rozkazuje żołnierzom bezczyścić grobowce. Bayek bada okoliczności przedwczesnej i okrutnej śmierci Niktoris, matki Izydor i boskiej małżonki Amona. No tu w głównym zadaniu mamy zabij Izydorę. Zróbmy sobie nieuczciwą transakcję.
One mother be buried here?
O, okazuje się, że mamy go jeszcze tutaj bliziutko. Jakby konfrontację z Izydorą sobie zrobimy oczywiście jak najbardziej, ale o, to też jest po drugiej stronie.
Ale nie uprzedzajmy tutaj całej historii. Zostawmy sobie tą konfrontację z Izydorą na taką przysłowiową truskawkę na torcie. A w międzyczasie wykonajmy sobie jeszcze jedno zadanko. Oczywiście nie pierwsze, nie ostatnie, które będziemy sobie tu wykonywać. Dobrze, że zaparkowali tutaj nam łódeczkę. Wydaje mi się, że to będzie pilnie strzeżony w ogóle obszar. A jak żeby nie inaczej. Czy my mamy gdzieś tutaj jakiś, nie wiem, strażników, z którymi chcielibyśmy się konfrontować? Z każdym chcemy się konfrontować. Strażnicy to dla nas
When did such oppression become Egypt's legacy?
żaden problem. Dawaj, bajk, skakuj. There is no time to explain. Pyk, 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 pyk. No i tutaj właśnie, mamy kapitana, mamy dowódcę. Tam widziałem już jednego strażnika, tutaj. <laughs> Przełamanie. You gonna kill me? Obalenie. Przeszkadzała mi ta firanka. Nawet się nie podniesiesz, mości panie. I ciebie można dobić.
You will steal Egypt's past no longer.
Hi. Można?
Tu jest jakiś skarbek. Tu też jest jakiś skarbek. Tu jest cała ekipka. Nie no, sprzątnijmy sobie całą tą lokalizację. Skarbek jest tutaj pod nosem. Miecz zwykły. Gdzie jest następny skarbek? Następny skarbek jest też i tutaj. Także mimo braku zaznaczenia go odnaleźliśmy. Jeszcze dwa zostały na lokalizacji. Dobrze, dobrze, dobrze. Pierwszy kapitan. Bez nerwów tutaj proszę podchodzić. Żeby nikt dwa razy w pierdzielu nie dostał. Tu już nikogo.
Die then!
No jeszcze się zblokowałem przez schody, ale spoczko, to też ugraliśmy.
Hey, who are you? Hey! Nothing.
Można? Po cichutku? Ładnie i zwinnie? Oczywiście, że można.
Hey now! What? Stop him!
A jednak zauważyliście mnie. Fajnie, że poczekałeś.
One, thank you!
Aż ty dziabągu. Powiedziałem nie przeszkadzać? To nie przeszkadzać. Dobra, <clears throat> wiemy, że tu jest kolejny skarbeczek jakiś.
Pie, kryształ. Dobra, i gdzieś jest jeszcze jeden. Tu jest wejście. Tu jest skarbek. To tam idziemy. Wyczyścimy oczywiście lokalizację do cna.
You're finished!
Gleba W11, bajek na masce. Łuki, mamy skarbek. Bardziej to mnie chyba tylko te punkty interesują w ogóle. Gdzie jest jeszcze ten dowódca tej ekipy? Tu się kryjecie. A więc wszyscy pod naszym nosem. Spróbujemy to zrobić sprytnie. Mam plan, jaki? Sprytny.
I see you! In my way! I'll have your guts for that!
To teraz moja kolej. Powiedziała moja kolej? No. Ja jeszcze mnie podpalił dziabąk. Lokalizacja ukończona, tak? Bo nawet nie zdążyłem zerknąć, ale wszyscy dowódcy, wszystkie skarby ogarnięte. Bardzo mnie to cieszy, bardzo jestem tym usatysfakcjonowany. Przeszukaj grobowiec matki, pomów Tehamet i zabij Izydorę.
To my sobie oczywiście przy Król Królów sobie zaczniemy. Albo wiecie co, ten odcinek będzie krótszy, ale przynajmniej zadaniowo, fabularnie rozpoczniemy sobie to następne zadanie. I będziemy mieć na to cały odcinek, plus pewnie na jeszcze to spotkanie z Tahemet i ten grobowiec, oczywiście mam na myśli. Także widzimy się jutro o tej samej godzinie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że mimo takiego krótszego odcinka nie będziecie mieć mi tego za złe. Jutro oczywiście kolejny. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia.